Yo, siemano, z tej strony Mikrow yt i ze mną dzisiaj jest kumpel.
Szymek.
Dokładnie dzisiaj spróbujemy wbić Bibi na 16 rangę. Ja pierwszy gram.
Dobra.
Marek, pomóż!
Mogą być odgłosy dziwne, bo tutaj są dzieci. My nie mamy spokojnego miejsca, wszyscy za nami łażą.
Ej, ty masz Star Powera do niej.
Nie.
No to jak to nie masz?
No nie mam.
No masz.
Dzień dobry.
Nie mam. Jak mam do niej stary?
Dlaczego?
Sorry za odgłosy. Zrobię chwilowe cięcie. Za chwilę się widzimy.
Jezus Maria. Dwie możecie.
Za minutę się wrócimy.
Dobra, jesteśmy już. Dzieci mnie wnerwiają. Subujcie ten kanał z dzwoneczkiem, aby nie zapomnieć żadnych kolejnych filmów. Dajcie łapeczkę w górę. Chwilowo zabijemy tą Rosę.
Dawaj Rosę.
Do Rosę, Rosę.
Nie, nie chcę.
Chwilowo czekajcie. Sorry za takie odgłosy. Ale mówimy szeptem, żeby nie zdenerwować was. Bo gdybyśmy się darli, to wtedy by nie był dobry film. O nie! Jessica! Srika.
Blik.
O, czterech zadymiarzy, a nic, a nikogo nie zabiliśmy jeszcze.
Ble, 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 ble.
No. Jeszcze zaraz będzie starcie solo, powiedzcie mi. To stąd?
Przepraszam za takie pukanie, ale to właśnie...
To jest nasza kuzynka.
Ale odbiło.
Dam, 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 dam.
No. Dojechałem ją, dojechałem ją.
Jeszcze wielkie starcie.
No, to jest kozak starcie.
O, jeszcze...
Mam 7.
Masz się... Ciekawe, kto jest.
No ciekawe. Pewnie tu się kryje. Mogę się założyć.
A, bo...
O cholera.
O nie!
Sorry, ziomeczki!
Nie chcemy przegrać! O nie.
Ucieczka. Nie zabijesz mnie. O nie. Jak ulta sobie nie nabiję, to wtedy mnie nie zabijesz. Co ja zrobiłem? Teraz runda kumpla.
Daj i zobaczymy, kto wygra.
Czekaj. I ile mam puszek? Jest! Zdobyliśmy 7000 puszek! Otwieraj skrzynkę dla widzów.
A może pierw dwie puszki?
Dobra.
A nie puszki, tylko skrzynki. I dobra.
O, spróbujemy zbierać. Będzie dobrze słychać jak coś, bez ściszony. Sorry za muzę w tle. Sorry za słabą jakość, ale niestety nie mogłem wybrać statystyki.
Uważaj, bo tu jest ciocia kot.
Dobrze, kochanie, a gdzie Oskar?
Oskar gdzieś chodzi na dworze.
O nie, szelka.
Sorry za osoby.
Dum, dum.
Uciekaj. Bądź cicho, rozumiesz?
Kurde, El Primo. O nie, ból.
Wyjdź stąd. El Primo. O, gwiezdna Shelly. Shelly kolejna.
To jest szelka.
Jeżeli mi stracisz
O nie, ma to, wiesz co.
puchy, to wtedy nie grasz.
Ciota.
<clears throat> Odbij go.
Piperka, Piperka, ale...
Odbij go. <laughs> Jaka kozak akcja.
Ciota.
Szkoda, że nie masz ulta, byś na nim zużył.
O nie! 4, a ja mam tylko 2. Rico. Fajnie.
Szedł.
O nie, przegram.
Ale i tak zdobędziesz jakieś puchy, jak nie będziesz tak grał, że kto szybko się zabić.
O kurde.
Kurde.
No, mi akurat nie poszło.
Ale i tak plus 2 puszki, to i tak jest coś. Niedługo to będzie film krótki, bo miałem ją na 15. Dobra, tam otwieraj skrzynkę dla widzów.
No dobra, no to otwieramy.
Słabo.
Mamy 16 golda, 5 punktów do El Primo,
Będziemy robić.
Widzimy się za chwilę.
10 do...
Widzimy się za chwilę.
Powiedzcie mi, chłopaki, wiecie, gdzie może poszli tam, no, Oskar i
Nie. Nie.
Nie, nie wiemy.
dziewczyny? Co ty tutaj masz?
Nie wiemy.
Ładnie.
Już jesteśmy z powrotem. Niestety! Dzieci nam przeszkadzały.
Mamy już drugie cięcie.
Właśnie. Nie mów się. No, zespiłem się w najbardziej, za przeproszeniem, dziwnym miejscu. Dobra, rozwalamy te dwie skrzynki na raz.
Szelka.
Srelka, nie srelka.
Zabrała ci Power Cube'a.
No mam to gdzieś, odbij się ode mnie.
O nie! O nie!
No!
Mortis.
No nie, nie poszło mi w ogóle.
Teraz ja. Straciłeś minus 4.
No i znowu mam 6000.
Zagraj ponownie. O nie, Rosa.
Mów coś.
No ale co mam mówić, no?
Ogólnie subujcie kanał, nie wiem czy wspominałem. Z łapką w górę to mnie doprowadza do szału i chcę kolejne filmy nagrywać. Nie strać mi pucharków, bo inaczej nie powiem, co ci zrobię.
O nie, Tara.
Gdzie Tara?
No Tara!
A.
El Primo.
El Primo.
El gówno.
El gówno, dokładnie.
El gówno. <laughs> Ciota.
O ty!
O nie, kurde, ale lepiej poszło mi niż tobie.
Dobra. No.
Ile mam?
Nie wiem.
0!
No myślę, że na tym skończymy dzisiejszy film.
Lepiej niż tobie. Nie, nie kończmy.
Powiedzcie, czy wam się podobało.
No mamy nie kończymy.
Elo!